Zarząd Transportu Miejskiego szykuje kielczanom miłą niespodziankę. Już w niedzielę dwudziestego dziewiątego maja z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka Z T M zaprasza na bezpłatne przejazdy komunikacją miejską.
Zapraszamy właśnie wszystkich Kielczan, naszych pasażerów z pociechami na imprezy, do których będzie można docierać autobusem bezpłatnie. W związku z tym jest to taki prezent z miasta w kierunku naszych pasażerów i społeczności kieleckiej. Wystarczy wsiąść, wybrać miejsce, gdzie chcemy dojechać i, i jedziemy bez biletu.
Bezpłatne przejazdy to efekt uchwały Rady Miasta podjętej na posiedzeniu w dniu czternastego kwietnia bieżącego roku. Kielczanie mogą także wyrazić swoją opinię na temat istniejącej sieci komunikacyjnej w naszym mieście i przebiegu wszystkich sześćdziesięciu ośmiu linii. Od dziewiątego maja bowiem trwają konsultacje w tej sprawie.
Było to wpisane w na, z naszych tych projektach unijnych, między innymi ocena takiej sytuacji, gdyż zostały zakupione nowe autobusy, one pracują na wybranych liniach, przypisanych do tego i w tej chwili roz, rozpoczęta kampania, która trwa, będzie trwała do dziesiątego czerwca. Nas zbierzemy, powiedzmy, zliczamy aktualnie z papierowych tych ankiet, które są we wszystkich autobusach plakaty. W naszych wszystkich punktach sprzedaży biletów jest możliwość otrzymania takiej ankiety i wypełnienia jej na miejscu, gdzie mówimy o tym, jeżeli nam pasuje dana linia, którą jeździmy, to tak, jeżeli nie, to dlaczego nie? Pod spodem jest możliwość wypisania, większa, na przykład zwiększenie częstotliwości, wydłużenie o, o jakiś tam jeden przystanek i tak dalej.
Do dnia dzisiejszego złożonych zostało około czterysta ankiet w wersji tradycyjnej papierowej. Warto dodać, że kielczanie mogą również wypowiedzieć się, korzystając z ankiety zamieszczonej na specjalnej stronie internetowej. Przez dwa, trzy tygodnie po zakończeniu konsultacji wszystkie uwagi poddane będą wnikliwej analizie. Później opracowane zostaną propozycje zmian, o których kierownictwo Z T M poinformuje pod koniec czerwca na specjalnie zwołanej konferencji prasowej.